Kocham Tajów, kocham Tajów, kocham już Tajlandię od razu, nie? W Dubaju nawet mieliśmy problem wylecieć na tym paszporcie tymczasowym. Nawet wylecieć. Musieli coś sprawdzać, nie wiem, wołać 3 osoby, żeby nas wypuściły. A tutaj Tajka po prostu zaczęła MMA Fighter, zaczęła uszy, uśmiechnęła się, przypierdzieliła stempel i w ogóle o nic nie pytała. Dzień dobry państwu, dzień dobry, nic nie spytała. Na ile, jak, co. A, wolność! Podpowiedź na lotnisku w Bangkoku trzeba wziąć specjalny bilet na taksówkę. Bierzesz bilet i dopiero wtedy jedziesz. Jesteśmy na Rattan na Kosi. Dobrze?
No tak.
Woda za złotówkę. Przy jednej z głównych atrakcji Bangkoku.
To
Miejsce.
zjedzmy coś.
No i zjemy sobie zaraz obiad za 50 batów. To jest jakieś, nie wiem, 6 zł.
<laughs>
Coś takiego. Tajski boks w wykonaniu kogutów.
Kto przegra, ten zostanie obiadem jaszczura. To co widzieliśmy na Krabi.
Mhm. Masz to? Do tego ujęcia brak komentarza.
Dostaliśmy od pana takiej oto wskazówki. Borys szykuje siano. I jedziemy.
Taką sobie mapo wskazówkę. Za 40 batów ma nas gościu obwieźć po wszystkich tutaj miejscóweczkach.
Wielkie Buddha.
Jesteśmy po, nie wiem, 3-4 godzinach pobycie w Bangkoku i generalnie po tych paru godzinach mamy dosyć cyrku w Bangkoku. Jest chamski. Spaliny, ruch jest niewyobrażalnie wielki. Wszyscy drą mordę. Masakra. Dlatego lecimy do hotelu. Jutro zmierzamy do Ayutthaya. Jesteśmy w Azjatiku. Tak to się nazywa. Mega dobra miejscówka. Bardzo mi się to podoba. Witamy w Tajlandii. Bangkok. 30 stopni, ostre żarcie. Dookoła wszyscy się pocą. Trochę śmierdzą. <laughs> Ale w powietrzu unosi się doskonały zapach tych wszystkich dań. Ale to jest właśnie ten tajski klimat, to jest to, co uwielbiamy. Wild Thailand. Wchodzimy sobie na jakąś łódkę. Nie wiem, co to za łódka, podobno płynie w jedną stronę. No ale płyniemy nią, nie wiem, zobaczymy, gdzie to płyniemy. Dzisiaj ruszamy do Ayutthaya. Należy udać się na stację Hua Lamphong w Bangkoku, wziąć pociąg. Podobno jest za chyba, nie wiem, 25 batów czy coś takiego. Oczywiście nie ekspresowy, tylko ten najwolniejszy, żeby sobie podziwiać widoki. I lecimy.
Jedziemy. 80 km, 3 zł za dwie osoby.
Wylądowaliśmy na Ayutthaya Station. Poszliśmy coś zjeść. Teraz czekamy na taryfę, bierzemy do hotelu. Mamy oddalony hotel o 2 km od miejsca docelowego. Zostawiamy torby, bierzemy rowery i jedziemy zwiedzać. Rowerki wzięte, hotelik ogarnięty.
Zwiedzamy ruiny, żeby przejść na drugą stronę. Trzeba się przeprawić przez most.
Robi sobie zdjęcie, czekamy. Zaraz, zaraz po niej wjeżdżam ja, moja kolej. Kurde, dziwne dla mnie te ubrania, ale możecie mi wiedzieć.
Tam było jakieś żarcie.
Bywa, że toaleta bywa i taka.